I powiedzmy tutaj przykład, psalm pięćdziesiąty ósmy. Niech przeminą jak ślimak, tutaj psalmista mówi o swoich wrogach. Niech przeminą jak ślimak, co na drodze się rozpływa, jak płód poroniony, co nie widział słońca. Sprawiedliwy się cieszy, kiedy widzi karę, myje swoje nogi we krwi niegodziwca. Albo psalm sześćdziesiąty dziewiąty. Niech ich mieszkanie stanie się pustkowiem, a w ich namiotach niech braknie mieszkańców. Niech zostaną wymazani z księgi żyjących, ich niech nie będą zapisani z prawymi. Albo taki chyba najmocniejszy, jeden z najmocniejszych psalmów złorzeczących, czyli psalm sto dziewiąty. Niech dni jego będą nieliczne, a urząd jego niech przejmie kto inny. Niechaj jego synowie będą sierotami, a jego żona niech zostanie wdową. Niech jego dzieci wciąż się tułają i żebrzą i niech zostaną wygnane z rumowisk. Niechaj nikt nie okaże mu życzliwości, niech nikt się nie zlituje nad jego dziećmi. No bardzo mocne i bardzo takie nieprzychylne teksty.